E, jesteśmy gdzieś w połowie drogi. Morze się uspokoiło, gdyż początki były trochę z falą. Grzesiu płynie dziarsko. Morze jest spokojne. Mała łódeczka z tyłu za Grzesiem. Zaraz wam przybliżę. Jest to łódeczka, z którą płynie inny śmiałek przez kanał La Manche. Wypłynęli półtorej godziny przed nami, a Grzesiu już ich yy, dogonił. Oczywiście nasza sekcja żeńska opala się.
Witamy na pokładzie. Jest lepiej niż w tamtym roku. Nikomu się nie chce żygać.
No, choroba morska w zeszłym roku dała nam popalić. Ale w tym roku nawet nie ma fali w porównaniu z tym, co było wcześniej. Jeszcze raz wam pokażę Grzesia, bo on tu najważniejszy. Proszę. Elegancko, długie pociągnięcia. Wdech, wydech. Troszeczkę nam się Grzesiu buntuje tutaj ze spożywaniem posiłków. No nie chcielibyśmy, żeby przypłacił tym jakoś zdrowiem. Dzięki zaprzyjaźnionej załodze łódki dostaliśmy e, ciepłe napoje dla niego. Podajemy mu ciepłe napoje, czego nie zakładaliśmy na początku. Teraz go troszeczkę ogrzewamy od środka ciepłymi napojami. Powinno być dobrze.